Słowo o Katie. Jest brzoskwinką z Georgii. Piękność z południa ma za sobą też przykre rzeczy. Sklerodermia? Dobrze mówię? Mimo, że jestem uradowana, to od wczoraj odczuwam ból. Ta choroba to codzienna walka. Kiedy Aaron okazał mi serce, zatroszczył się o mnie, zrozumiałam, że jest mi pisany. Tylu ludzi przeżywa swoje życie i nie znajduje miłości. Jestem szczęśliwa, że spotkałam Arona i ją znalazłam. No a teraz jestem w salonie Kleinfeld. Spełnia się moje dziecięce marzenie. dream coming to reality it is it is humbling to uczy pokory.